Witajcie dzisiaj w rozważaniach na dzień dobry. Chciałbym powiedzieć o dalej o przykazaniu nie zabijaj w kontekście samobójstwa, odebrania samemu sobie życia. Jak to jest, jak to się ze sobą łączy. I zacznę może od tego, że jakby definicji samobójstwa nie ma w prawie mojżeszowym, ani w ogóle w prawie Bożym. Jest to pewna nasza definicja, <clears throat> co oznacza, że jest trochę nieostra, nie zawsze jest taka wyraźna. Na przykład mamy Samsona, który odbiera sobie życie, ale tak naprawdę odbiera sobie życie w walce. Odbiera sobie życie wołając do Boga o to, do, do, dodał mu siły, on wtedy napiera na to, na ten filar, ten filar w świątyni, gdzie są Filistyńczycy. Dzięki, myślę, jakiejś szczególnej łasce Bożej, on faktycznie jest w stanie zniszczyć i cała ta świątynia się zawala, bardzo wielu Filistyńczyków ginie, więc można powiedzieć, myślę, że to nie jest samobójstwo, myślę, że to raczej w tym przypadku jest, jest po prostu walka, walka, która jest walką, o której on wie, że on zginie w niej, ale jest walką, dlatego że on walczy, on podejmuje pewne wyzwanie, mimo że wie, że w tym wyzwaniu zginie, to tak naprawdę wygrywa, bo zabija bardzo wielu swoich wrogów. Natomiast mamy inną postać w Piśmie Świętym, to jest Achitofel, który jest doradcą najpierw Dawida, potem Absaloma. Absalom jest zbuntowanym synem Dawida, robi przewrót i stoi wobec takiego wyzwania, czy ścigać Dawida, którego wojska są w rozproszeniu, czy nie. No i Achitofel radzi mu mądrze. Radzi mu mądrze, ścigaj, dopadnij i zabij. <clears throat> Ale jego rada nie zostaje wysłuchana, Bóg tak zrządził. Huszaj, inny doradca, tam trochę zwiódł Absaloma. Dzięki temu Dawid zachowuje ostatecznie swoje królestwo. Absalom ginie. Natomiast ciekawe jest, że Achitofel o tym wie. W siedemnastym rozdziale, dwudziesty trzeci werset. Gdy Achitofel widział, że jego rada nie została wykonana, osiodłał swojego osła, ruszył do swojego domu, potem rozporządził swoim domem i powiesił się. Najbardziej oczywistym samobójcą oczywiście jest Judasz, który odbiera sobie życie, patrząc na to, co uczynił. I patrząc na te przypadki, widzimy, że, że samobójstwo zazwyczaj łączy się z takim poczuciem goryczy, rozczarowania albo samym sobą, tym, co się dokonało, jakąś nie, niezgodą na to, co się do, czego się dokonało, kim się jest, albo poczuciem pewnej pułapki, tak jak dzieje się to w Achitofel, u Achitofela. No właśnie, teraz jak, jak o tych samobójstwach yy, powiedzieć? Myślę, że po pierwsze trzeba powiedzieć, że to jest grzech. Myślę, że to podpada pod przykazanie nie zabijaj. Yy, Jakby są, we właściw- są przez Boga wyznaczeni ludzie do tego, żeby oceniać nasze życie.
Patrząc nawet na przypadek Achitofela, patrząc na to, co się wydarzyło, jak Bóg potrafi odmienić historię, myślę, że tak na logikę ludzką Dawid powinien stracić koronę, a jednak Bóg sprawił, że jej nie stracił. I myślę sobie, że z tego wynika, że jako ludzie wierzący powinniśmy zawsze mieć nadzieję, że Bóg nam da wyjście z pułapki. W jakiejkolwiek byś pułapce się nie czuł, czy miłosnej, czy finansowej, czy jakiejkolwiek innej, czy bytowej, to jeśli naprawdę ufasz Panu Bogu, ufaj w to, że jakieś rozwiązanie nastąpi, czy zdrowotnej, gdzieś tam dźwięczą te, serce, te, te słowa Joba, Pan dał, Pan wziął. To Pan daje życie, to Pan życie zabiera, nie ja. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. No ale drugie pytanie, które gdzieś często się gdzieś tam pojawia, to co się dzieje z samobójcami? Ja bym powiedział, że nie wiem. Nie wiem. Są takie sytuacje, kiedy ludzie całe życie wierzący z jakiegoś powodu targają się na swoje życie. I myślę sobie, że tak, to trochę tak jak z innymi ludźmi, którzy całe życie są wierzący, coś bardzo dziwnego robią na sam koniec swojego życia, tak jak Salomon na przykład, który był najmądrzejszym człowiekiem, którego Bóg używał, ale pod koniec swojego życia odstąpił od niego, zaczął mieć jakieś kobiety, prawda, które go zwiodły i summa summarum oddawał cześć nie tylko Bogu, ale też różnym innym osobom. Co z Salomonem? Nie wiemy do końca. Co z Judaszem, który z jednej strony miał wykonać to, co miał wykonać, ale przecież kiedy patrzymy na niego, to z jednej strony widzimy w nim niewiarę, ale z drugiej strony widzimy, że tak naprawdę to jego działanie na końcu jest jakąś formą przyznania tego, że jednak, że jednak Jezus jest kimś wyjątkowym. Gdyby go sumienie nie ruszyło, to by nie zrobił tego, co zrobił. Więc ja po prostu bym powiedział, że jeśli chodzi o ostateczne miejsce samobójców, powinniśmy to zostawić Bogu. Oczywiście mamy prawo się nad tym zastanowić, jeśli mamy właściwe dane, ale wnioskując tylko po tym, że ktoś sobie życie odebrał, myślę, że powinniśmy być bardzo wstrzemięźliwi w ocenie. Panie Boże, daj nam, daj nam nie łamać tego przykazania w żaden sposób. Daj nam żyć i cenić życie, które dajesz. I nasze własne, i innych. O to Cię bardzo, bardzo proszę dla nas wszystkich. Z Bogiem. Do zobaczenia.